Witam Was bardzo serdecznie. Chciałabym Wam dziś wyciągnąć karty na tydzień szósty, dwunastego października dla urodzonych w poszczególnych znakach Zodiaku. Jaka energia będzie towarzyszyć urodzonym w znaku barana? Trójka mieczy. Trójka mieczy mówi o tym, że e, cały ten tydzień będzie bardzo, z takim bardzo światłym rozumowaniem i umysłem, analitycznym. Każdą rzecz będziecie dobrze, długo i mądrze nad nią myśleć, o tak powiem. I analizować daną rzecz, dany problem, dane, dana, daną sytuację. Jest tutaj w tej karcie, nie, nie będziecie kierować się absolutnie sercem, sentymentem, emocjami takimi, ani podnieceniem, takim rozedrganiem, niecierpliwością, ani takim sentymentem romantyczno, takim ckliwym. Tu jest konkretne rozumowanie, kierowanie się rozumem, kierowanie się umysłem, kierowanie się myślą. Owszem, w tej karcie jest poranienie, są łzy, jest smutek, żal. Jest, jakby to powiedzieć, ból. O, najbardziej bym to powiedziała, jest ból. Ból złamanego serca, owszem, ale może też być taki ból fizyczny, w sensie, nie wiem, coś Was będzie bolało. Ręka, noga, łokieć. Bardzo możliwe, że po prostu doznacie fizycznego bólu, no, który może być bardzo silny, o tak powiem. Nie chcę powiedzieć, że aż doprowadzi Was do łez, bo to różn- mamy jako ludzie różne progi bólu. Dla jednych to jest takie, wiecie, pstryk, a drugi będzie już bardzo cierpiał przy takim... Dla niego będzie to duży ból, dla kogoś drugiego ktoś po prostu dalej będzie szedł, szedł jak czołg, mimo że go będzie bolało. Więc dlatego może się zdarzyć, że będziecie, będzie, zaboli Was coś fizycznie. Może to być też właśnie serce, więc jakieś tam sprawy kardiologiczne. Ale generalnie ten ból i te łzy przejdą, a cały tydzień będzie w takim rozumowaniu światłym, dobrej, mocnej, świeżej myśli. Co dla urodzonych w znaku byka w tygodniu szóstego dwunastego października? Dla Ciebie, drogi byku, mam tutaj siódemka mieczy. Siódemka mieczy jest kartą, która mówi, że wiele spraw Ci się uda w danym tygodniu. Nie wszystkie, ale będziesz pracował mądrze, nie ciężko. Będziesz używał sprytu i takiego troszeczkę, mogę powiedzieć, bumelanstwa, żeby, żeby zrobić, przynajmniej na zewnątrz pokazać, że coś robisz i że udało Ci się dużo zrobić, choć sam będziesz wiedział, że, że to nie jest wszystko, co mogłeś i co powinieneś.
Karta mówi o złodzieju, takim fizycznym złodzieju, więc pilnujcie portfeli, pilnujcie torebek, pilnujcie jakichś tam własnych zasobów, zasobów intelektualnych również, bo tu jest, no i pilnujcie swojej energii, bo tu też może być złodziej, wampir energetyczny. Karta mówi o tym, że może być tak, że ktoś do Was, z Wami się skontaktuje, na czyj kontakt w ogóle nie liczyliście. I w ogóle się nie spodziewaliście danego kontaktu. To znaczy ktoś na przykład obieca Wam, że zadzwoni, ale Wy machniecie ręką, powiecie, powiecie, że to niemożliwe, żeby ktoś się do Was zgłosił, a się okaże, że jednak zadzwonił. No, ja powiem taki, podam taki przykład, który mi ta karta pokazała. Kiedyś potrzebowałam konsultacji chirurgicznej. Chirurg powiedział, ale jednocześnie anestezjologicznej. I chirurg powiedział, że po tej konsultacji, ta, ta konsultacja miała miejsce, pamiętam, w piątek, on w, so, w sobotę do mnie zadzwoni, się dowie, co anestezjolog powiedział. Nie czekając na papiery od anestezjologa. Mm. No i się okazało, że ja mówię, gdzie? Chirurg będzie do mnie dzwonił? W sobotę? <laughs> No, na pewno nie. I dostałam telefon. Rzeczywiście dostałam od tego chirurga telefon z troską, z zapytaniem się, z takim, no, byłam bardzo zaskoczona. Karta również mówi o, o tym, że w waszym życiu albo o, wokół was będzie ktoś, kto bardzo dobrze posługuje się językami obcymi. Albo wy będziecie musieli te języki obce w tym tygodniu użyć, albo ktoś będzie znał bardzo dobrze języki obce, albo ktoś będzie właśnie w ogóle, e, jego ojczystym językiem będzie język obcy, czyli to będzie ktoś z zagranicy. No i uważajcie na gierki, które ktoś wokół Was może prowadzić, mani- spróbować Wami manipulować, spróbować Was tak poprowadzić, żebyście robili to, co ten człowiek chce. Bo tu jednak mimo wszystko pokazuje mi właśnie grę i rozgrywanie Was, o tak bym powiedziała. Więc bądźcie czujni na ludzi z Waszego otoczenia i postarajcie się nie być tym pionkiem i nie dać się e, wciągnąć w jakieś gierki, bo możecie przegrać. Co dla urodzonych w znaku bliźniąt w tygodniu szóstego dwunastego października? A dla Ciebie, drogi bliźniaku, papież. E, papież mówi przede wszystkim o zarobkach z pracy własnych rąk. Co to znaczy? To znaczy to, że w tym tygodniu y, Będzie jakby, powiedzmy to, wypłata, zapłata za pracę, którą wykonacie. Nie ma tu ani wygranych, ani zwrotów ze skarbówki, czy tam z jakichś innych urzędów, ani dodatkowych pieniędzy, e, czy spadków na przykład. Nie, tu jest taka czysta wypłata, o tak bym powiedziała, czysta zapłata, czysta wypłata yy, za pracę. W tej karcie możecie stać się takim przyjacielem, otulaczem, którzy będą ludzie przychodzili do Was jako do autorytetu moralnego. W ogóle będziecie się w tym tygodniu kierować swoimi zasadami moralnymi, których nie złamiecie. Takie, które są Wasze wewnętrzne, nie ogólnie i nie pod wpływem, że, znaczy pod presją, że za coś będziecie musieli zapłacić, jeżeli, czyli na przykład, nie wiem, przekroczycie prawo, a to i zostaniecie ukarani. Nie, nie, nie. Tu jest ewidentnie kierowanie się własnymi zasadami moralnymi, które, których nie złamiecie w danym, w danym tygodniu. Ten autorytet będzie taki, że bardziej tu chodzi o autorytet życiowy, czyli, czyli doświadczenia życiowego, niż taki autorytet, autorytet. Tu po prostu będą ludzie przychodzić do Was poradę, bo będą wiedzieli, że podobnie może żeście coś przeżyli, albo macie doświadczenie w takiej sytuacji, w jakiej oni się znaleźli. Tu nie ma rozwiązywania problemu na przykład zawodowych, czy wasza wiedza zawodowa. Raczej tu chodzi o tą duchowość, o doświadczenie życiowe i wsparcie takie ludzi w potrzebie, jeśli chodzi o utulenie, pocieszenie, ukołysanie. Karta też mówi o tym, że możecie wrócić na łono kościoła wtedy, kiedy no, są śluby, są, są jakieś tam chrzciny, są jakieś, powiedzmy, nabożeństwa, czasem są to pogrzeby. Więc um, bardzo możliwe, że w takim nabożeństwie, w takiej uroczystości będziecie brać udział. Co dla urodzonych w znaku raka w tygodniu szóstego dwunastego października, dla Ciebie, drogi raku, dwójka mieczy. Dwójka mieczy poza tym, że mówi o wycofaniu. O tym a, nie będziecie bezpośrednio brać udziału w wielu, jakby to powiedzieć, działaniach. Może być to, że wycofacie się i będziecie na przykład pracować zdalnie. Mało tego, wycofacie się też, żeby, żeby pewne rzeczy przemyśleć, pewne rzeczy przeanalizować i domknąć przeszłość, bo tu w tej karcie jest dojście do mm, takiego wniosku, że jednak przeszłość należy już zamknąć, czas zacząć myśleć o przyszłości, czas zacząć planować, co chcecie w przyszłości, czas zacząć wyznaczać sobie cele, do których będziecie dążyć. To jest ten czas taki tu i teraz. Jedną nogą jeszcze będziecie stać w przeszłości, ale Wy już ją będziecie zabierać i zamykać, domykać i będziecie już się kierować na to, Co chcecie w przyszłości i jak chcecie, żeby wasze życie, czy to zawodowe, czy prywatne, czy jakiekolwiek, wyglądało w przyszłości. Tu jest też karta taka, która mówi o podróży samolotem, ale i mówi o oczach, więc warto, drogi raku, żebyś zadbał o wzrok. Jeśli potrzebujesz konsultacji, czy lekarskiej, czy, czy jakiejś innej, to będzie dobry czas, żeby się umówić, żeby skorzystać, żeby zobaczyć, chociażby nawet okulary dobrać. Także tu jest czas tu i teraz, a jednocześnie z patrzeniem i planowaniem swojej przyszłości i zmian, które w-, chcecie, żeby w waszym życiu się pojawiły. Co dla urodzonych w znaku lwa w tygodniu szóstego dwunastego października? Dla Ciebie, drogi lwie, piątka monet. Nie będzie to dobry czas brania pożyczek, kredytów, pożyczania pieniędzy od kogoś albo komuś. Tu wszystkie sprawy finansowe warto, drogi lwie, zawiesić. Jest to karta niestety biedy, nędzy, żebractwa, chłodu emocjonalnego, chłodu uczuciowego i proszenia się o uwagę. Jeśli chodzi właśnie o te finanse, dlaczego? Dlatego, że po pierwsze możecie bardzo niekorzystną mm, pożyczkę zawrzeć na niekorzystnych warunkach. Będzie Wam później bardzo ciężko spłacać, to znaczy spłacicie, ale ze szkodą dla siebie. A jeżeli pożyczycie komuś, to będzie Wam bardzo trudno uzyskać, yy, odzyskać te pieniądze. Dlatego wstrzymajcie się z poważniejszymi czy zakupami, bo też możecie bubla kupić, z poważniejszymi transakcjami finansowymi, bo to jest tylko tydzień, więc można się wstrzymać. Uważajcie na wydatki, nie szalejcie z pieniędzmi. Może być tak, że mm, będzie Was boleć stopa, noga, bo tak, bo tak ta karta pokazuje urazy stóp, nóg, bioder, kolan, ale też yy, na szczęście w tej karcie jest szczęście do ludzi, czyli spotkasz dobrych, życzliwych ludzi, którzy yy, bezinteresownie Was wesprą, pomogą, doradzą, pokierują, nie chcą w zamian nic, więc takie szczęście do ludzi będzie Ci towarzyszyć w tym tygodniu, ale tak jak podkreślam jeszcze raz, staraj się nie staraj się ograniczyć obrót pieniędzmi w swoim życiu. O tak. Co dla urodzonych w znaku Panny w tygodniu szóstego dwunastego października?
Czwórka monet. Karta, która mówi o zasobach, o tym, że trzeba... Yy, to jest w ogóle bardzo dobra finansowa karta. Yy, ma się tutaj i zarobki, i ma się oszczędności. Tu się dogląda się tego, czego się w życiu osiągnęło, bo ze względu na to, czy to są, chodzi o sprawy zawodowe, prywatne, rodzinne, czy właśnie finansowe. Po prostu to będzie taka opieka nad swo-, swoi, swoimi zyskami, zasobami, nad swoim kapitałem, który masz. Kapitał może być również w tobie, który i ten kapitał będziesz pielęgnować i doglądać i być może, że wzmacniać. Karta mówi, że w tym momencie trzeba trochę zastopować, to znaczy w sensie, że na razie, bo zobaczcie, tu jest, to jest karta w ogóle talia vice versa i tu jest sobie sobie człowiek siedzi nad tym, ma te zasoby i patrzy na górę, nie wie, co jest za górą, więc y, karta trochę mówi, że w tym tygodniu troszeczkę zwolnisz, jeśli chodzi o działanie, troszeczkę zwolnisz, jeśli chodzi o finansowanie, o gromadzenie. Bardziej będzie właśnie skupione na tym, co już masz, co osiągnęłaś, na planowaniu, co dalej, jak rozporządzić tym majątkiem, który masz. Bez, mówię, majątek to nie tylko, chociaż to jest czwórka monet, to nie jest tylko e, pieniądze, ale to są również zasoby własne, zasoby rodzinne. To jest ten twój majątek, e, może być jakby namacalny, rzeczowy, ale to może być majątek twój wewnętrzny, twój wewnętrzny potencjał. Czas trochę odpoczynku, gromadzenia, dopieszczenia, bardzo dobrych finansów. Świetnie. Co dla urodzonych w znaku wagi szóstego dwunastego października. A dla Ciebie, droga wago, mamy pazia kielichów. Paź kielichów mówi o wyjściu za czyichś pleców, zaprezentowaniu się, pokazaniu się, przedstawieniu, mm, przedstawieniu tego, co się osiągnęło, przedstawieniu y, tego, co się y, ma. Ja kiedyś y, zostałam wyrwana praktycznie y, zupełnie spon-, prawie, spon-, prawie spontanicznie, bo w ostatniej chwili mi to powiedziano, że będę musiała przed pewnym zgromadzeniem przedstawić historię firmy, w której pracuję. Ze sceny, o, tak powiem. Więc tu jest też takie przedstawienie sukcesów, osiągnięć swoich lub, lub miejsca, w którym pracujesz. Karta mówi o, o tym, że bardzo często pokazuje mi drugi czy trzeci stopień rekrutacji, czyli rozmowę już i właśnie zaprezentowanie siebie, zaprezentowanie swoich osiągnięć, swoich dokonań, pokazanie, czego się umie, czego, no, co się osiągnęło w życiu. E, taka karta Wyjść, i wyjścia za czyichś pleców, więc to też jest pokazanie siebie, chociaż może do tej pory, droga Wago, gdzieś tam byłaś, byłeś spychany na bok, niedoceniony, a tu przyjdzie Ci się zaprezentować i ta prezentacja zostanie odebrana bardzo dobra, dobrze i Ty jako prezenter i Twoje dokonania i to, co, co, w jaki sposób zaprezentujesz, kim jesteś i co osiągnąłeś. Co dla urodzonych w znaku Skorpiona w tygodniu szóstego dwunastego października, a dla Ciebie, drogi Skorpionie, co tam, co tam? Paź mieczy. No niestety, paź mieczy, to znaczy niestety, paź mieczy mówi o rozwiązywaniu problemów, e, szukaniu tych problemów, e, znaczy szukaniu rozwiązania problemów w internecie. Ta karta głównie mówi właśnie o internecie, o, o tym, o pracy zdalnej, o pracy przy komputerze. Karta mówi o świetn-, takim światłym, mocnym umyśle, jak to, jak to miecze. Ale karta mówi też o doszukiwaniu się pewnych rzeczy, o poszukiwaniu, o doglądaniu, podglądaniu i szpiegowaniu. O ile będziesz szukać, drogi Skorpionie, rozwiązań lub ciekawostek, lub nauki, bo tu też jest karta nauki, ale właśnie przez internet, na webinarach czy jakichś innych rzeczach, szkoleniach takich, to będzie ok. Ale jeżeli masz szukać, szpiegować swojego partnera obecnego, partnerkę, gdzieś tam doszukiwać się, to rób to przynajmniej w taki sposób, żeby on, ona się o tym nie dowiedziała, bo to jest utrata zaufania. Owszem, możesz coś odkryć, ale nie zawsze to, co odkryjesz, może być taką szczerą prawdą. To może być, wiecie, na zasadzie partner rozmawia ze swoją koleżanką, na pewno mnie zdradza, po czym się okazuje, że, czy tam, że, że, tą, że oni szykują niespodziankę pod tytułem, nie wiem, fajne, fajne przyjęcie urodzinowe czy jakiekolwiek. Więc chociaż Skorpion jeszcze, to nie jest jeszcze y, Skorpiona, tylko jest jeszcze wagi, ale generalnie wiecie, o co chodzi. To jest, y, y, można znaleźć coś, czego się nie do końca będzie na pierwszy rzut oka, o tak powiem, tym, y, y, co wygląda. To nie tak, kochanie, tak? To nie tak, jak myślisz, kochanie. Karta jeszcze mówi o takim poddenerwowaniu, złośliwości, takiej uszczypliwości, takiego wbijania szpili. E, dlatego Uważaj, skorpionie, na cięty język i, i naprawdę złośliwości, bo jeżeli tam ty się odgryzasz, to okej, to znaczy okej, no bronisz się, tak? Natomiast jeżeli sam ze złości i złośliwości i wredności wbijasz tę szpilę komuś, to nie, jest, nie będzie fajne. No i uważaj, bo tobie woził wilk razy kilka, powieźli wilka i ty możesz dostać mm, parę niemiłych słów od kogoś. Co dla urodzonych w znaku Strzelca w tygodniu szóstego dwunastego października dla Ciebie, drogi Strzelcu, mam tu ósemkę e, kielichów. Ósemka kielichów mówi e, o tym, że zaczniesz szukać e, nowych lądów, nowych mórz, nowych miejsc. Ale to nie jest tak jak w szóstce mieczy, że definitywnie coś zakończysz i idziesz swoją drogą. Tu zostawiasz sobie furtkę powrotu. Czyli idziesz na rekonesans, ale nie, definitywnie jeszcze nie zamykasz przeszłości. Czyli ta furtka zostaje otwarta. Czy to będzie na przykład, nie wiem, będziesz szukając nowej pracy, jeszcze ze starej nie zrezygnujesz, tylko chcesz się dowiedzieć, jakie są warunki, jaka jest atmosfera, co taka firma oferuje. To samo jest z tym, że w ósemce kielichów bardzo często pokazuje się nowe, nowa osoba w życiu. Eee, ale nie rezygnujesz jeszcze ze starego związku, no bo, bo no taka furtka, tak? W tej karcie są dylematy natury moralnej, czyli e, właśnie, czy kierować się sercem, romantyzmem, e, spełnianiem marzeń, czy zostać ze względów z, poczuciu, z poczucia obowiązków. Czy to w danej relacji zostać w poczuciu obowiązków, czy w pracy z poczucia obowiązku zostać. Także tu będą się tak ścierać w tobie, drogi Strzelcu, takie, tak jak powiedziałam, dylematy natury moralnej, natury takiej, co tu zrobić, bo chętnie byś może i poszedł, ale coś jednak cię tu trzyma w tym miejscu, w którym jesteś. Co dla urodzonych w znaku Koziorożca w tygodniu szóstego dwunastego października? Papież. Papież mówi o karcie takiej, to znaczy to energia tej karty mówi o tym, że będziesz, drogim Koziorożcu, e, autorytetem natury moralnej. Ludzie będą do Ciebie przychodzić po radę, po wsparcie, po pomoc, ale dlatego, że dla Twojego doświadczenia życiowego, dlatego, co żeś przeżył, dlatego, y, jakie są poglądy y, Twoje na daną sytuację.
Papież jest mądrą, mądrą osobą. Raczej nie mówi, żeby ktoś robił tak, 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 musisz, musisz zrobić tak. Tylko raczej mówi na przykładzie własnych doświadczeń, a jednocześnie mówi na przykładzie, na zasadzie, słuchaj, zastanów się, bo ja bym zrobił to, albo ja zrobiłem, zrobiłam w podobnej sytuacji do twojej to czy tamto. Ty musisz zobaczyć, co u ciebie, jak, jak to przenieść na twoje realia, na twoje życie. Karta, która mówi o tym, że będziecie się kierować zasadami moralnymi swoimi własnymi w życiu i ich nie złamiecie. Karta mówi również o tym, że pieniądze, jakie dostaniecie w tym tygodniu, o ile dostaniecie, to będą to pieniądze z pracy waszych rąk. Nie z wygranych, nie ze spadków, nie ze zwrotów urzędowych, tylko, tylko z pracy własnej, własnych rąk. Tu mm, warto być dobrym przyjacielem, o tak powiem. I ta karta mówi o tym, że drogi koziorożcu, bądź dobrym przyjacielem, bo ktoś będzie bardzo, bardzo w tym tygodniu Ciebie potrzebował. Twojej obecności i Twojej mądrości życiowej. Co dla urodzonych znaków wodnika w tygodniu szóstego dwunastego października, drogi wodniku, a dla Ciebie mam Pazia mieczy. Paź mieczy mówi o tym, że możesz się kształcić w internecie, przez internet. Tu karta jest internetu, to jest nauki, czyli te wszystkie webinary lub wykłady będą prowadzone internetowo, komputerowo. Karta mówi również o tym, że będziesz doszukiwał się, to znaczy rozwiązania pewnych problemów albo wsparcia szukał i rozwiązania w inter- właśnie przez internet. Tu jest czas, kiedy właśnie będziesz się może podpierał sztuczną inteligencją i tego, co on ci podpowie i jak ci podpowie. Karta mówi o tym, że możesz paść, być ofiarą ciętych języków. W ogóle będziesz taki poddenerwowany, momentami złośliwy. Nie ma tu awantur, nie ma tu jakichś takich naprawdę wybuchów, ale taka złośliwość i takie wkurzanie się. Nie bardzo denerwowanie się i, awantur, i awanturowanie, ale takie mm, będziesz taki zły, o. Nie jako zły, że bo będziesz złym człowiekiem, tylko po prostu będziesz zły na, na wszystko.
Karta mówi o tym, że o szpiegowaniu, o dowiadywaniu się i kontrolowaniu swoich bliskich. Może być tak, że poszukasz na, na portalach społecznościowych albo innych e, e, takich aplikacjach, albo osoby zupełnie nieznane, czyli towarzystwo. Będziesz szukał nowego towarzystwa, albo będziesz szukał informacji o starych koleżankach i kolegach. I kontakt też będzie internetowy, czyli wszelakiego rodzaju maile i przez komunikatory. Także tu wszystko, co związane z internetem w Twoim życiu w tym tygodniu, czy to szkolenie, czy szukanie, a oprócz tego te złośliwości, którymi albo Ty ulegniesz, to znaczy ktoś będzie podły po prostu wobec Ciebie, albo to Ty nie wytrzymasz i w końcu Ty zaczniesz dogryzać innym. Co dla urodzonych w znaku ryb w tygodniu szóstego dwunastego października dla Ciebie, drogie ryby, rydwan. Rydwan mówi o tym, że tydzień bardzo szybko Ci minie. Rydwan, jak sama nazwa wskazuje, jest to samochód, pojazd, e, środek lokomocji, środek przemieszczania się. Być może, że twoi, Twój środek lokomocji będzie wymagał pielęgnacji, dopieszczenia, czy to od, powiedzmy od myjni poprzez przegląd, wymianę pewnych y, y, płynów na przykład, lub może opon już. E, także tu jest jakby to, powiem tak, zaopiekuj się swoim środkiem lokomocji. Jeżeli jest to rower, to wiadomo, znaczy niektórzy jeżdżą cały rok, ja nie mówię, że nie, ale być może, że Twój rower będzie wymagał po sezonie doglądania, przesmarowania i jakby to powiedzieć, przygotowania do zimy, do odpoczynku. Karta mówi o wiel, jakby to powiedzieć, dużym zamieszaniu, dużej ilości informacji, dużej ilości przetwarzania informacji, dużej, tu będą telefony, maile, es em esy, wiadomości wszelkiego rodzaju. Dużo się będzie właśnie w tej takiej komunikacji działo i dużo będzie tego, z tego powodu też zamieszania, bo w rydwanie nigdy nie ma stałości i stałego, tu jest cały czas ruch. Jest taka sugestia, żebyś nie dał sobie wyrwać lejców. To znaczy, jeżeli masz jakiś cel, do którego dążysz, to nie bądź jak chorągiewka i pod wpływem innych zmieniasz swoje poglądy, zmieniasz swoje plany, zmieniasz drogę do realizacji tych planów. Nie.
Bądź w tym tygodniu uparty i dąż według własnych planów, zasad do swojego celu, bo jeżeli zaczniesz, pozwolisz sobą manipulować, to ten rydwan się wywali i do nich nigdzie nie dojedziesz. Także to jest tak jak wiecie, prowadzisz samochód i ktoś zacznie ci wyrywać kierownicę, no to możesz ulec bardzo poważnemu wypadkowi. I tutaj jest tak samo. Tu, tu twoje życiowe plany mogą runąć, jeżeli pozwolisz sobie wyrwać te twoje lejce, którymi prowadzisz te swoje, to swoje życie i, i działasz według własnych, że tak powiem, wytyczy, wytycznej, wytycz, wytyczonej drogi, wytyczonych zasad, wytyczonych celów i do wytycz, wytyczonych etapów, które musisz pokonać, żeby i osiągnąć, żeby móc kiedyś cieszyć się sukcesem. Wszystkiego dobrego, dobrego tygodnia.